Turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound boy run. And we will end your week just like a Sunday.
Hejo ludziska, tu Misiek, a to je nasz Crysis. I zaczynamy tam, gdzie ostatnio skończyłem. Musiałem przechodzić od nowa, nie wiem czemu. Może nie całą grę, ale nie save'nęło mi tego Boże, checkpointa mi tego nie save'nęło. Okej. Piękna muzyka nam w tle leci. Dobra, koniec. Idziemy zobaczyć, co ich rozwaliło. Mieliśmy sprawdzić czarne skrzynki. Kurwa, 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 kurwa. No, język się poplątał. Cii. Ale go przekuł. Nadział się. Łap drabinę. Gdzie to gówno jest? Pewnie, że go nie muszę widzieć. Jeszcze jedno. Nie chcę tłumika! Jak mam z jakimś gównem walczyć, ja tłumika nie chcę. Chodź tu! Chodź do tatusia! Jeszcze chcesz? Spierdalaj. O, jeszcze ktoś? Łapcie. Jezus! Wystraszyłeś mnie, ty! Ładuję. A widziałem cię. Widzę cię. No, czekam. Mam coś lepszego na ciebie. Tak, coś. Jesus, jak mi przy... Albo umierasz teraz, albo nie wiem. Mogę to w ogóle zabić? Chciałbym jakoś stąd wyjść. Halo. Z czystej ciekawości. Mam pistolet, dobra. Bez tłumika, z tym. Okej, chodź tu. Słyszę cię. Nawet widzę. Dobra, leży. Jeszcze jeden. Widziałem cię.
Gdzie mi wyskoczysz? Czy to ty? Tak. Pewnie, że to on. Mam jakąś? Nie mam żadnej. Dobra, przeładuj. Nie mam, nie mam, nie mam. Leży.
Psychol, widziałem, co nas atakowało.
Ta, wiem, skradacze. Mów mi jeszcze.
<laughs>
Cały plan diabli biorą.
Boże, jakie świństwo. Gdzie mam iść? Gdzieś tam. I teraz nagle mogę to otworzyć, nie? Ale okej, idziemy. Idziemy twardo.
Sepidzi, których widziałem, byli nieskoordynowani, gwałtowni, zero strategii.
Jak mówiłem, to tylko niedobitki, które wylazły z kryjówek, bo wysadziliśmy wieżę obronną C.
Ja pierdzielę, się wdupcył.
Chyba masz rację. Zachowują się jak zwierzęta. Nie mają zbiorowej inteligencji. To gdzie jest ten Sepid Alfa?
Nie teraz. Mam na głowie skradaczy i korporacyjnych. Przebij się przez parowozownię i spotkajmy się na górze.
Okej. Jeszcze ciebie rozbroję, żeby nie było. Tak, nie mam odblokowanych tych znów. Tak wcześniej miałem, zaraz wam pokażę. Postanowiłem, że co mi tam? Będę ze starym save'em jechał. Nie ty. Jak się to włączało? Ha? Tak, nie mam nic. Widzicie? Jestem czysty. Nie czysty. Okej, mogę iść dalej. A żeby nam nie przeszkadzało, nie? Tam jest jakaś broń, amunicja, tam pójdziemy. I dobra. To idziemy tam. Tak. Miałem to. Wolę moją strzelbę. Dobra jest na bliskie kontakty. Wychodź! Bo utoniesz. Psycho, nie psychol. Prorok. Poebało? Do reszty? Idziemy tu. Później chyba od początku miałem iść. Jak nie, to znaczy, że po prostu... Wiesz co? To jeszcze zrobię. Aż co? No patrz, patrz. Jaki predator. Po sprawie. A ja się martwiłem.
Pierdut to z pięści, nie? Znowu nie włączyłem stopera, nie? Czujecie tą moc? Sprawdzę, która godzina, tak żeby nie było chociaż. Dobra, 18:49. Wziąłem, wziąłem. Gościu, chyba nic z ciebie nie zostało. Co by mi mogło powiedzieć, co się z tobą stało. Jakoś tak to chciałem wam przekazać, ale chyba nie. Ale granaty mamy.
Zagrożenie krytyczne. Ksenosepidzi na obszarze dworca T.
Aha, jeszcze wyżej, okej. Sepidzi już.
Dowódca oddziału Hitman, tu Hitman 4-6. Jesteśmy w sektorze Delta 2-0.
Hitman!
Jest aktualizacja na temat ruchu wroga?
To mnie widzi. Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę. Już cię widzę. Czekaj! Dobra, czekaj, bo ucieknę ci. Muszę sobie życie zregenerować. Regeneruje mi się, chwila. Dobra, to był chyba głupi pomysł, żeby brać strzelbę. Jak widzę. Tu jest cholera większość strzelania na odległość. Z pistoletu ciężko trafić też na odległość.
Przeczesać okolice, w której widziano go ostatnio.
Albo zresztą, czekajcie. Ej, czemu się nie pokazało? Aha, to jest granat.
Wyłaź i pokaż się, tchórzu!
Okidoki. Gdzie oni są? Tu. Jeden. Leży. W ogóle was muszę sobie zaznaczyć, bo trochę wiecie. Ciężka sprawa tak. Bez was. Zaznaczonych. Tam, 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 tam.
Prorok nie może się wiecznie ukrywać.
Tu jesteś i tu cię mamy! Gdzie? Nie było cię tu przed chwilą. Przed chwilą sprawdzałem, nikogo nie było przecież. Oszukaństwo. Pod spodem? Ej, gdzie to jest?
Osłaniam cię!
A wiem. Tu? Tak. No ej, co za labirynt, labirynty, kurde. Ej, no weź. Bo się zgubię. Ja też. Jak to cię nie trafiłem, patrz. No ej. No patrzcie, no.
Używa łuku! Już, naprzód!
Czego mam używać, jak nie łuku?
Próbuję się ukryć! Chodźmy go dopaść!
Okidoki. Gdzie tu? Też strzelba, ale lepsza.
Straciliśmy człowieka!
Nie dinozaura. Nie człowieka. Czy ja się nawet przed wami nie ukrywam, cholery. A wy co robicie?
Oddział pod ciężkim ogniem! Potrzebujemy wsparcia!
Chwila. Nie. Okej, sorry ludziska, coś mi się przesłyszało. Nie wycinam tego i tak, bo to było nawet krótkie, nie było mnie specjalnie, nie wiem. Co? Kim wy jesteście, żeby mi mówić, jak mam żyć? Dobra, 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 dobra. Wiem, kim jesteście, wiem, kim jesteście, żeby mówić mi, jak mam żyć. Będę słuchał. Będę słuchał. Spokojnie. Dobra, zbiorę sobie. Tak, tak.
Nie pozwólcie, aby się prześliznął!
Gdzie to cholerne działko? Tam. Muszę je mieć, bo kurde... Nawala? Kurde, co jest? Trafić nie umiem. Mam chyba jakąś obsesję na punkcie słowa kurde. Okej. Możemy się znów zabawić. Z kolegami. Zagrożenie widzę, że dość spore mamy. <laughs> Strzelają do mnie.
Prześlijcie posiłki!
Nie przesyłajcie, nie macie po co. Nawet nie próbujcie. No ile jeszcze mam w ciebie? Jak mi nawalają? Kto to? Nie! Nie MP! Chodź tu. Mam coś dla ciebie. To wieżyczka, cholera. F. Patrzcie. Chcieliście mnie zabić wieżyczką? To ja zabiję wieżyczką was. I to własną!
A tam jeszcze był, dobra. Dzięki. Dzięki, wieżyczko. I to jest mapka z, kurde, multi. Z pięści? Mnie? Dzięki za karabin, bo już, kurde, nie dawałem sobie rady z tymi celownikami. Tu, okej. Tyrolki używamy.
Zagrożenie krytyczne.
Z buta!
Wykryto obecność ksenosepidów w sektorach 2 Delta.
Nie. Chciałem powiedzieć, nie wiem czemu, ale chciałem powiedzieć Shepard. Tak. Dobra, dobra. Tu jeszcze wrócę, tu jest dużo słodkości, ale tu mam największą. Ugh! Tak, wbiłem się. O któremu mówiłem, że zaczynam nagrywać? Ja pierdolszę i zapomniałem znów. Co to było? Ja się pytam. B klikam przecież. Nie mogę? Co jest?
Psychol, coś mi zakłóca obraz. Spróbuję to jakoś namierzyć.
Ej, nie mogę B kliknąć. Czemu? Gdzie mam się dostać? No chodź. Okej. Jakby coś mam V. Nie, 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 nie. Goni mnie, prawda? Nie wiem gdzie, ale wiem, że mnie goni. Cholerstwo.
Uwaga! Zgłoszono licznych zabitych w sektorach 2 Delta od 1 do 5.
Wiedziałem. Opłacało ci się. Nie chcę chodzić cholercia dołem. No góra. O, jak mi przywalił. Giń!
Uwaga! W tym rejonie ogłoszono kwarantannę. Wszelkie formy życia będą natychmiast likwidowane.
Ależ nie pyskuj. Muszę chyba tam iść. Pierdzielem, amunicja mi się kończy.
Chodźcie się pobawić, skurwie. Daj chwilę, żebym opracował plan ucieczki.
Okej.
Ej, no weź. A gdybym tak tym w główkę dostał, to co by się kurde stało? O. Okej, psychol. Ty sobie myśl.
Dowódco oddziału Romeo, tu Romeo 1. Droga ewakuacji Bravo niemożliwa. Pomóżcie. Co to kurwa mówi? Nie, nie, nie. Nie chcę mi się z tobą. Stój tu. Daj Claire do słuchania. Nie. Chcę rozmawiać z Claire. O kuźwa. Dobra,
BUM! Gdzie oni są?
Improwizuj?
A tu jesteś, skarbie, patrz!
Zaznaczyć improwizuj. Gdzie masz plan B?
O cholera.
Dobra, więc jest jakiś tunel i wydaje ci się, że dotrzemy nim na Broad Street. I jesteś tego pewna, słoneczko?
Gdzie jesteś? Cholero jedna, goddammit! Ładuję! Dobra.
Uwaga! Natychmiastowa ewakuacja personelu sektora 2 Delta 3.
Aj kurde, przewalił mi ludziska.
Cholera, cel wzywa helikoptery na
Reloaded! Chociaż odwalili się... Och, tak, chciałem powiedzieć ode mnie, jasne. Gdzie ty jesteś, goddammit?
Mieście, wynoszę się, zanim korporacyjni zrobią z nas mielony.
<laughs> Goddammit. Idź za psycholem, tam, okej. Idę, psychol. Gdzie mam iść, psychol? Dobrze, psychol. Idę, psychol. Jak jest psychol?
Zagrożenie krytyczne.
Czemu uciekam razem z nimi? Nagle się dogadaliśmy, kurde. Patrzcie, no. Nie mogę patrzeć, bo kurde. Tunel. Ta, jasne. Ja nas psychol wiesz.
No to kurwa pięknie. Typowe sztabowe szambo.
<laughs>
Nie dam rady otworzyć tego tunelu.
Też myślisz o tym, co ja?
Ta, a ja kurwa dam. No chodź.
Myślimy o tym samym, psychol, chodź. Jak była przygoda po angielsku? Go to adventure. Idziemy po przygodę. Sia la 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 la.
Rebelianci wciąż obecni w sektorze 2 Delta 6.
Gdzie jesteś, psychol? Bo zgubiłem cię tu. Tak, myślimy o tym samym, też chciałem to zrobić.
Popchnij to.
A czemu ja? Pudzian Pudzianowski! Okej.
Psychol! W tym pociągu jest pełno materiały wybuchowe o dużej mocy.
Aha.
<laughs> Tak bym cię zabił. Jebut.
O tak.
<laughs>
Taki masz plan?
Tak.
Psychol!
No dawać, skurwiele.
Łapcie! Kabum! Ej, nie wybuchło. Padnij, misiek. Czemu nie mogę padnąć? Nic nie mogę zrobić. Fajnie. Ma tak z granatnikiem, kurde, przytrafić. Łap. Zwiedzamy sobie metro właśnie w tej grze. Woohoo! Psychol, myślimy tak samo. A jak to brak amunicji? Dawaj mi coś innego. Pierdut. Czy pancernik właśnie. O kurde. Muzyka w tle.
No chodź!
Nic mi nie jest, śmigaj! Cholera, pancernik!
Psychol, padnij!
Uważam, że poszło nam całkiem kurwa idealnie.
Żałujcie, że nie widzicie teraz mojej mordy.
Kurna.
Jakie WTF. Moja mina. Ale to było i tak zajebiste.
Słoneczko, to twój ulubiony pan z bronią. Otwórz okienko do kryjówki. Ułani idą.
Romo 1, tu dowódca oddziału. Przestrzegaj procedur łączności. Odstaw sprzęt do bazy. Bez odbioru.
Chodźmy.
Ale twardziel.
Słuchaj, nie jest taka zła, jak ją poznasz. Tylko nie wspominaj o wizjach, dobra?
Psychol, dlaczego ona nazywa mnie sprzętem?
Słuchajcie, dopóki cel ma władzę nad prądem, mają nad nami. Jesteśmy zniewoleni. Źródłem bogactwa korporacji jest rozdzielnia prądu Zuckermana przy stacji na Broad Street. Mówimy na nią System X. Ten artefakt technologii Sepidów jest zamknięty w kolektorze energii, kilkaset metrów pod ulicą. Żaden obiekt przemysłowy czy wojskowy korporacji Cel nie jest strzeżony pilniej niż ten. Jeśli mają piętę Achillesa, to właśnie tutaj. Dobrze wiecie, że w ostatnich miesiącach ponieśliśmy straty, dlatego przejęłam obowiązki dowódcy. Jesteśmy pod ścianą, korporacyjni są blisko. Teraz albo nigdy. Zniszczymy cel próbując, albo zginiemy. Musisz utrzymać pozycję.
Witaj w naszych skromnych progach. Cel depczą nam po piętach. Żyjemy jak nomadzi.
To dobrze, twoja misja jest najważniejsza. Dostaniesz wsparcie.
No, sam rozumiesz.
Wytrzymaj. Odbiór. Cholera! Wszystkie jednostki, posterunki zaminowane. Wycofać się do zielonej linii. Zostać w ruchu.
Siemasz, kotku.
Trzymaj się, Michael, zaraz będę.
Witaj w domu.
Korporacyjni walą w nas cyfrową bronią. Sieć zaraz szlag trafi. Ach, przywróć połączenie. Już! Cholera.
Claire!
Anteny odbijają sygnał! Gówno mnie to obchodzi. Musimy się znów podłączyć.
Claire!
Jezu, Michael. Co za dzień. Kilku naszych nie żyje. Chciałam kontaktować się z Duńczykiem. Co do... O nie. Nie, nie.
Claire! Tu prorok. Tylko mnie...
Popatrz na te zmiany, Michael. To Sepid? Cel? To w ogóle człowiek? Straciliśmy tylu dobrych ludzi dla tego mutanta?
Słuchaj.
To nie jest tylko kombinezon, Michael.
Claire. Claire. Jesteśmy tu już 5 miesięcy. Asymetria sił z każdym dniem wypada coraz bardziej niekorzystnie. To miała być nasza Normandia. Zamiast tego chowamy się jak szczury. Tu uszczkniemy, tam ukosimy, ale nie możemy zyskać przewagi. Nie możemy nabrać rozpędu. Coś musi przełamać impas. Major Lawrence Barnes. Prorok. Karl Rush do usług.
Rasz, pamiętam cię.
Nieruchomo, proszę.
Rekombinowane DNA ludzkie? Sepidów? Syntetyczne. Niesamowite.
Nie widzę cię na czujnikach.
Daj spokój, Lorenz. Czego się spodziewałeś? To ja stworzyłem twój skafander, drogi kolego. Nie dziw się, że mnie nie widzi. Claire ma rację. Wiesz, jeśli chodzi o ryzyko, to potężne narzędzie, ale jest bardzo niestabilne, kapryśne. Powiedz, czy Michael wprowadził cię w nasze plany.
Wprowadzę go, jak wyruszymy. Genialne, szefie. To rzuci cel na kolana.
Jest dużo gorzej, niż możecie sobie wyobrazić. Mam wizję, migawki, że... Nie! Przeniesiemy walkę do korporacji Cel. Wyłączymy te rozdzielnie energii i zakończymy to. Bo cokolwiek robią, grozi unicestwieniem wszelkiego życia na Ziemi. Zapamiętaj to sobie.
Wiesz, że to brzmi jak proroctwo? Ty tak specjalnie? Pasuje jak ulał. No, to chodźmy ocalić naszą rasę. Idziemy?
No dobra. Idziemy.
Uważaj na siebie, Michael.
Wiesz, że będę. Idziemy.
Okej, to było na tyle, ludziska. Wiem, że trochę długi ten odcinek, a więc dzięki za oglądanie, komentujcie, oceniajcie, łapkujcie,
Ej, mówiłem ci, żebyś nie gadał o tych wizjach. A przynajmniej nie kłap dziobem o mnie i o niej.
Romeo 1.
fapkujcie i tak dalej.
Mikrofon zablokował ci się na nadawaniu.
Zapraszam na mojego Facebooka MisiekGamersTV i papa ludziska, do następnego już za tydzień.
Ups.
Chaos!